Wątpliwość w to, co mówiono w mediach na początku dwa tysiące dwudziestego roku, zaowocowała wysłaniem przeze mnie pierwszego pisma do Ministerstwa Zdrowia. Odpowiedź, którą otrzymałem, opublikowałem w internecie. Okazało się, że z moją Alą nie jesteśmy sami, szukając prawdy. Otworzył się nowy, trudny rozdział w naszym życiu. Wszystko zmieniło się z dnia na dzień. Widząc ludzkie tragedie i codzienne absurdy, podjęliśmy decyzję o zaangażowaniu się w walkę o Polskę, rezygnując z mojej dotychczasowej pracy. Założona przeze mnie fundacja w ostatnich miesiącach pomogła setkom Polaków. Celem naszej społeczności jest dbałość o przyszłość Polski i polskich rodzin, ponad podziałami politycznymi. Z każdym dniem jest nas coraz więcej. ToSieSamoKomentuje.